Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu profilaktyka raka piersi nie tylko w październiku, proinwestycyjny budżet Mazowsza, szkoły w Miedniewicach i Błoniu z nowymi salami sportowymi. Choć to październik był miesiącem świadomości raka piersi, powinnyśmy o tym pamiętać cały rok. Drogie panie, badajmy się. Wcześnie wykryta choroba daje duże szanse na wyleczenie, a w Polsce nadal wiele kobiet trafia do lekarza zbyt późno. Specjaliści podkreślają, jak ważna jest profilaktyka.
Rak piersi to najczęściej występujący nowotwór u kobiet. Zachoruje na niego jedna na osiem kobiet. W Polsce rocznie raka piersi diagnozuje się u około dwudziestu tysięcy kobiet, co oznacza, że codziennie ponad pięćdziesiąt Polek dowiaduje się o chorobie, a kilkanaście dziennie umiera. Dlatego tak ważne są badania profilaktyczne i samokontrola.
Rak piersi to choroba, którą skutecznie można zwalczyć, jeśli wcześniej się ją wykryje. Dlatego każda z pań, każda z nas powinna badać piersi raz w miesiącu. Panie, które mają miesiączkę, powinny wykonywać to badanie trzy dni po miesiączce, a panie, które już nie mają miesiączki, wybrać sobie jeden dzień w miesiącu, dzień urodzin albo początek miesiąca, koniec.
Oprócz badania dotykowego ważna jest obserwacja piersi, bo często pierwsze sygnały mówiące o tym, że kobieta choruje na nowotwór, widoczne są gołym okiem. Następnie przechodzimy do badania palpacyjnego.
Badanie piersi składa się z dwóch etapów. Pierwszy etap to oglądanie piersi przed lustrem. Stajemy przed lustrem z opuszczonymi, a następnie uniesionymi rękami do góry i oglądamy swoje piersi. Zwracamy uwagę na symetrię zaczerwienienia czy zmiany skórne. Oglądamy brodawki, czy nie ma zmian w ich położeniu i kształcie. Na koniec delikatnie ściskamy każdą brodawkę, sprawdzając, czy nie wydobywa się z niej krew czy inna wydzielina. Drugi etap to badanie dotykowe palpacyjne, które przeprowadzamy trzema środkowymi palcami, używając ich wewnętrznej strony, wykonując nimi koliste ruchy i stopniując nacisk od delikatnego do mocniejszego w każdym badanym punkcie.
Oprócz samobadania istotne jest również regularne wykonywanie badań obrazowych. Każda kobieta po dwudziestym roku życia kontrolne U S G piersi powinna wykonywać przynajmniej raz na dwa lata. Natomiast każda pacjentka po czterdziestym roku życia regularnie powinna poddawać się badaniu mammograficznemu. Samorząd Mazowsza dba o zdrowie mieszkanek regionu nie tylko w trakcie różowego października. Centrum Attis w filii Mazowieckiego Szpitala Bródnowskiego realizuje cykl spotkań Białe Soboty.
Panie mogą tam skorzystać z edukacji onkologicznej, także w zakresie samobadania piersi oraz dowiedzieć się, jak przeciwdziałać nowotworom. W poprzednich latach samorząd województwa zrealizował też program wczesnego wykrywania raka piersi, na co przeznaczył pięćset tysięcy złotych. Natomiast w tym roku przekazał prawie sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na edukację zdrowotną w zakresie profilaktyki nowotworów, dzięki czemu w tym i kolejnym roku mieszkańcy dowiedzą się między innymi tego, jak zapobiegać rozwojowi nowotworów złośliwych. W lecie mieszkanki Mazowsza mogły też skorzystać z porad specjalistów w miasteczkach zdrowia podczas organizowanych przez samorząd województwa mazopikników. W tym roku w zajęciach z samobadania piersi wzięło udział ponad dwa tysiące czterysta kobiet.
Sejmik rozpoczął pracę nad przyszłorocznym budżetem. Będzie on proinwestycyjny. Podczas ostatniego posiedzenia radni przyjęli również program współpracy z organizacjami pozarządowymi czy zdecydowali o uruchomieniu połączenia kolejowego z Warmią.
Podczas ostatniej sesji przedstawiono projekt budżetu województwa na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Ponad czterdzieści procent wydatków przeznaczonych zostanie na inwestycje.
No przede wszystkim inwestycje w infrastrukturę drogową, ale również w modernizację, rozbudowę i wręcz nowe inwestycje w ochronie zdrowia, w kulturze, w edukacji. Generalnie jest to bardzo proinwestycyjny budżet.
Przyszłoroczne dochody budżetowe planuje się na kwotę blisko sześciu miliardów złotych, a wydatki na kwotę prawie ośmiu miliardów złotych. Będzie to również pierwszy rok bez tak zwanego janosikowego, dzięki czemu budżet zwiększy się aż o dwieście czterdzieści pięć milionów złotych, a zadłużenie nie przekroczy szesnastu procent.
Uważam, że to jest budżet rozwojowy. Po pierwsze, będziemy utrzymywali wszystkie nasze instytucje, za które jesteśmy odpowiedzialni. Po drugie, będziemy dalej inwestowali i rozwijali własne zadania i własne instytucje. No i po trzecie, będziemy pomagali w imię właśnie zasad solidarności, pomocniczości naszym partnerom w samorządach i w organizacjach poza, pozarządowych.
W projekcie budżetowym tradycyjnie znalazło się miejsce na realizowane do tej pory programy wsparcia.
Musimy pamiętać, że to jest łącznie w rozłożeniu na kilka lat prawie miliard złotych środków, które to wzbogacają budżety samorządów na całym Mazowszu.
W przyszłym roku samorząd województwa przeznaczy ponad sto milionów złotych na zadania zlecone organizacjom pozarządowym.
Dzięki temu będzie można rozbudowywać i potencjał, i sprawność, i wszelkiego rodzaju działania społeczne.
Podczas ostatniego posiedzenia radni województwa dali również zielone światło do uruchomienia połączeń kolejowych na trasie Ostrołęka-Szczytno. Kolejny krok to zawarcie porozumienia między województwem mazowieckim a warmińsko-mazurskim, dzięki czemu od piętnastego grudnia do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pasażerowie będą mogli korzystać z transportu kolejowego na odcinkach Ostrołęka-Szczytno, Olsztyn-Szczytno i Chorzele-Szczytno.
Żeby było łatwiej mieszkańcom, żeby odpowiedzieć na potrzeby, rozwijać te dwa regiony i umożliwić mieszkańcom swobodną komunikację.
Głosowanie nad przyjęciem budżetu planowane jest na kolejnej grudniowej sesji sejmiku. Radni województwa zdecydowali także o zakupie nieruchomości w Czersku na potrzeby Państwowego Muzeum Archeologicznego, gdzie będzie prezentowany wrak średniowiecznego statku służącego do spławu zboża. Aby chronić wartości przyrodnicze, historyczne, kulturowe i krajobrazowe, radni przyjęli również uchwałę w sprawie Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego.
Samorząd Mazowsza wspiera rozwój lokalnych szkół, inwestując w ich rozbudowę i modernizację. Dzięki temu uczniowie mogą korzystać z nowoczesnych sal lekcyjnych i obiektów sportowych.
Jednym z absolwentów szkoły podstawowej w Miedniewicach był profesor Zbigniew Religa, wybitny polski kardiochirurg. dwadzieścia pięć lat temu władze placówki zdecydowały, że zostanie jej patronem.
Postać profesora Zbigniewa Religi jest tu związana z Miedniewicami właśnie przez to, że urodził się, ale jego ojciec był kierownikiem tej szkoły. Poprosiliśmy go o to, żeby został patronem. Zgodził się, no i to było wielkie wydarzenie, ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok.
Uroczystość była połączona z kolejnym etapem rozwoju szkoły, otwarciem hali sportowej.
Ta inwestycja była mocno oczekiwana tutaj w środowisku lokalnym. Oprócz samej sali gimnastycznej powstał łącznik, w którym znajduje się nowa sala lekcyjna, znajdują się gabinety do pracy z dziećmi przez psychologa, pedagoga szkolnego, a także siłownia i sanitariaty.
Realizacja inwestycji trwała trzy lata i została dofinansowana przez samorząd województwa kwotą półtora miliona złotych. Modernizacja przeszła także sala gimnastyczna w szkole podstawowej numer dwa z oddziałami integracyjnymi imienia Janusza Korczaka w Błoniu. Powstała też dobudówka z dodatkowymi salami lekcyjnymi, pracowniami i pomieszczeniami technicznymi.
Jest dużo większy komfort w prowadzeniu zajęć i wygoda, gdzie możemy naprawdę fajnie wykorzystać dany ośrodek.
Wszystkie materiały i nowoczesność tej sali pozwala na komfort pracy razem z uczniami. Dzięki tablicy multimedialnej, ekranowi multimedialnemu możemy korzystać z najnowszej technologii.
Dwójka w Błoniu jest szkołą integracyjną, więc zadbano o udogodnienia dla uczniów z niepełnosprawnościami.
Przede wszystkim są szerokie schody, które ułatwiają przemieszczanie się uczniów i winda dostosowana do przemieszczania się szczególnie na wyższe piętra.
Powstało właściwie nowe skrzydło tej szkoły z salą gimnastyczną, a także salami lekcyjnymi i obiektami towarzyszącymi. Dofinansowanie ze strony województwa mazowieckiego wyniosło cztery miliony złotych.
Bardzo potrzebna inwestycja, jeśli chodzi o społeczność szkolną, też o dzieci.
No i bardzo się cieszę, że dzieciaki będą mogły teraz w dobrych warunkach się uczyć, a kadra będzie mogła, tak powiem, też komfortowo nauczać.
Inwestycje te to nie tylko lepsze warunki nauki, ale także szansa na wszechstronny rozwój uczniów. A wszystko po to, by edukacja na Mazowszu była na wysokim poziomie.
Na takie rozwiązanie kierowcy czekali od bardzo dawna. Po niebezpiecznym skrzyżowaniu nie ma już śladu. W Nowym Boryszewie pod Płockiem powstało turbinowe, bezkolizyjne rondo.
Mieszkańcy gminy Radzanowo i samorządowcy mówią zgodnie, rondo w tym miejscu było bardzo potrzebne. To inwestycja, która rozwiązała wiele komunikacyjnych problemów.
Tu było, pomimo że były światła na skrzyżowaniu, ale było bardzo dużo wypadków.
Bezkolizyjne turbinowe rondo upłynniło ruch u zbiegu trzech czynnie uczęszczanych dróg.
Strategiczna inwestycja tak naprawdę dla całego naszego regionu, ponieważ droga wojewódzka pięćset sześćdziesiąt siedem jest głównym wjazdem do miasta Płocka. Jest to skrzyżowanie bardzo ważnej drogi gminnej oraz bardzo ważnej drogi powiatowej, gdzie tworzyły się ogromne korki.
Jest to najważniejsza inwestycja w regionie płockim w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Było to bardzo niebezpieczne skrzyżowanie, gdzie dochodziło do wielu trudnych sytuacji, do wielu wypadków.
Przebudowa była możliwa dzięki wsparciu Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
Ponad dwanaście milionów, bo oprócz ronda mamy jeszcze pewne odcinki drogi, pięćset sześćdziesiąt siedem. No dzisiaj to jest tak zwane turbinowe rondo, jak widać bardzo funkcjonalne, znakomicie podniosło bezpieczeństwo, jest dobra widoczność, separacja ruchu.
Bardzo ważne rondo, nie tylko dla mieszkańców gminy Radzanowo, ale myślę, że dla części powiatu płockiego i części miasta Płocka.
Oficjalne otwarcie ronda, któremu decyzją Rady Gminy Radzanowo nadano imię Stanisława Mikołajczyka, odbyło się dziewiątego listopada.
Bardzo zasłużonego Polaka, który przez lata walczył o naszą wolność, patriotę. Mam nadzieję, że to miejsce będzie nam przypominało właśnie o wartościach, które pan premier wnosił.
O to, by rondo upamiętniało postać Stanisława Mikołajczyka, zabiegał marszałek Adam Struzik.
O zmieniającym się rolnictwie, wprowadzaniu nowych technologii i wyzwaniach związanych z mazowiecką wsią rozmawiali uczestnicy siedemnastej edycji Mazowieckiego Kongresu Obszarów Wiejskich.
Kongres był okazją do wymiany poglądów, dyskusji o wyzwaniach w rolnictwie i możliwościach rozwojowych w tym obszarze.
Chcemy po pierwsze przekazywać informacje o możliwościach wsparcia ze środków europejskich, ale też ze środków z budżetu województwa mazowieckiego. No z drugiej strony chcemy się też wsłuchać w opinię samorządowców z gmin, z powiatów, ale też samorządowców związanych z działalnością społeczną, organizacji pozarządowych, kół gospodyń wiejskich czy ochotniczych straży pożarnych, po to, żeby ten przepływ informacji był w obie strony i żebyśmy mogli wspólnie rozwiązywać największe wyzwania.
Jednym z poruszonych tematów była idea Smart Villages. Przedstawiła ją doktor habilitowana Anna Bielska z Politechniki Warszawskiej.
To jest trudny temat, jeżeli chodzi o naukę, bo on jest bardziej praktyczny niż naukowy. Nie? Tutaj trzeba po prostu pomyśleć, do czego wykorzystać generalnie tą sztuczną inteligencję właśnie, chociażby czy różnego rodzaju aplikacje już opracowane, Żeby ona nam pomogła w tym, co jest dla nas najważniejsze.
Przed samorządowcami stoi wiele wyzwań związanych z rozwojem rolnictwa.
Z pewnością najważniejsze wyzwania dla naszych mieszkańców to budowa sieci kanalizacyjnej, modernizacja oczyszczalni, budowa dróg. Te potrzeby są jeszcze cały czas bardzo widoczne i, i są jako taki priorytet do, do realizacji w najbliższych latach.
Ogromny problem z pozyskaniem dużych środków na modernizację oczyszczalni ścieków, e, choćby w Wólce Domaniowskiej. Mamy już od wielu lat sporządzoną dokumentację, potrzebujemy trzydziestu milionów złotych. Własnych środków na te zadania mamy tylko i wyłącznie około milion, półtora miliona rocznie, więc bez środków zewnętrznych, bez jakiegoś łączenia środków zewnętrznych nie uda się tego zadania zrealizować.
Pozostałe wyzwania, z którymi muszą mierzyć się samorządy, to między innymi wyludnianie się gminy na obrzeżach województwa mazowieckiego, ujemny przyrost naturalny czy remonty dróg.
I to wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Widzimy się oczywiście za tydzień. Do zobaczenia.